Szczęść Boże. Ja jestem Maria, pochodzę ze Zgromadzenia Sióstr Służebnic Ducha Świętego. W Kremenczuku, w centralnej części Ukrainy, pracuje nas dwie. Ja przy parafii Ojców Franciszkanów w Stołówce dla Bezdomnych, a jeszcze jest siostra, która, Natasza, która pracuje w, z położną w szpitalu.
День, коли зустріла я твою милість і любов, ожила мені душа.
Szczęść Boże, witam wszystkich naszych dobroczyńców, dobrodziejów. I tutaj chcemy powiedzieć, co my tu robimy w Kremenczuku, jeśli chodzi o naszą posługę dla bezdomnych. I ja aktualnie odpowiadam za pomoc ludziom bezdomnym w zakresie medycznym. Podstawowa medyczna opieka, pomoc taka opatrunkowa, a gdyby coś potrzeba więcej, to wtedy też i asystencja w szpitalach tutaj u nas w Kremenczuku. Chcę bardzo podziękować wszystkim, którzy nam pomagają, nas wspierają materialnie. Bardzo dużo jest osób takich nawet, którzy nawet z Polski przysyłają nam paczki z opatrunkami, z lekarstwami. To wszystko jest bardzo potrzebne, nawet najdrobniejsze, bo zapotrzebowanie w takiej opiece tych osób jest bardzo duże. Z tej, z tej przyczyny, że nikt nimi się nie zajmuje i nie chce się nimi zajmować. Więc tutaj, gdy przychodzą te, te, takie osoby bezdomne do nas, więc je, jest możliwość się umyć, ostrzyc, taka podstawowa opieka medyczna i w razie potrzeby coś więcej. Na to potrzebna też jakaś finansowe, jakieś finansowe wsparcie. Rzecz jasna, że w naszych szpitalach takie leczenie osób, którzy nie mają żadnych dokumentów, żadnych zameldowania jest bardzo trudne. Więc wiąże się to też z takimi zatratami finansowymi, że przyjmiemy, jeśli będziecie wspomagać nas tutaj finansowo, jakoś lekarstwami, więc nawet wszystkie te rzeczy nam bardzo potrzebne. Za to, że nam pomagacie Państwo, bardzo dziękujemy i naprawdę taki szczery Bóg zapłać za to.
Заради його страждань
Tutaj jest prysznic dla bezdomnych. Latem mogą się kąpać każdego dnia.
своїм світлом наповняй, хай не буде зла і
Bezdomni to jedzą na dworze obiady.
я
A tu zapraszamy do stołówki, do środka. Tu bezdomnych przychodzi pięćdziesiąt osób co drugi dzień. No, dwa razy w tygodniu. Mamy tu czterysta. Tutaj wydajemy zupę, którą gotują bracia franciszkanie. My z dziewczynami, wolontariuszkami rozdajemy.
Преклоняю за безцінний дар життя і на тебе уповаю, милосердя прагну я.
Apteczka. Punkt medyczny, medycznej obsługi. A tutaj jest kuchnia. Tu myjemy naczynia, dziewczyny myją wolontariuszki. Garnek, w którym gotujemy. Taki. A tutaj jest taki pokoik, gdzie jedna z pań naszych, naszych parafianek obsługą, obsługuje bezdomnych, ubiera, przebiera ich. Tutaj mamy od wolontariuszy różne rzeczy. Buty, ubrania. A tutaj mamy salon fryzjerski. Tu bezdomnych strzyżą.
Милосердя, милосердя.
A tutaj jeszcze jest prysznic, gdzie się mogą okąpać w zimie. Tam w lecie, a tutaj w zimie. Jeszcze jedne drzwi, tu jest spiżarnia, gdzie no, trzymamy dla bezdomnych produkty, też od wolontariuszy i dziękując Państwa pomocy możemy im kupić dużo rzeczy. Na przykład groch.
Франциску, ще в цім житті бачив Бога, усьому для тебе, брато, був місяць сестрою зорі. Ти вважав, що любити значить служити, всім ближнім тому покинув земную радість для нього.
Свого життя ти сенс знайшов,
Дуже дякуємо, що нам допомагаєте.
To jedna z rodzin, jedna z rodzin, której dzięki Państwu pomocy właśnie możemy regularnie pomagać. Jeszcze jest jedno dziecko, troje dzieci i matka, która sama wychowuje. Warunki bardzo trudne. Dziękujemy!
Дякую.
Бо полюбити ти зумів свого брата.
Tu ich warunki w środku. Drzwi, które brat robi.
Мене Коля, її Даша, а маму звати Света.
Ми з тобою, безумці, прагнучи жити для інших, а ти учив їх давати з пустих кишень. Простотою сучасників покорив ти, сучи радість і щастя.
Kochani dobrodzieje misji i przyjaciele, dziękujemy za każdą Waszą pomoc, za wkład i finansowy, i duchowy, za Waszą modlitwę za nas. I niech Wam Zmartwychwstały błogosławi i obdarza pokojem. Amen.
Свого брата, всі відлетять останній гріх, любов'ю зло перемогти, бо полюбить зуміли ви свого брата. І ми також бажаємо йти твоїм слідом, Франциску збагнути сенс у житті знайти себе, свого життя знайдемо сенс, знайдемо в серці радість мир, бо полюбить зуміємо свого брата, свого життя знайдемо сенс, знайдемо в серці радість мир, бо полюбить зуміємо свого брата.